Dzisiaj przechodzimy na inny wymiar koszenia. Najwyższa półka. Wyżej są tylko amerykańskie czołgi. Wygoda, luksus, prędkość. Tym charakteryzują się traktorki zero-skrętne. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, kliknijcie w dzwoneczek, zasubskrybujcie kanał i zapraszam. Ferris 400S, wyposażona w 23-konny silnik o pojemności 724 cm3. Każde tylne koło napędzane jest niezależnie za pomocą dźwigni dzięki przekładni hydrostatycznej. Dzięki czemu maszyna może obracać się w miejscu, jak czołg. Każde koło jest amortyzowane. Dodatkowo mamy trzy funkcje koszenia: mulczowanie, wyrzut boczny i wyrzut do tyłu. Szerokość koszenia wynosi 122 cm. Oczywiście nie będę tutaj wspominał o tym, że maszyna posiada licznik motogodzin czy 13-stopniową skalę koszenia. Sterowanie tą maszyną jest bardzo intuicyjne. Przy pochyleniu dźwigni do przodu jedziemy do przodu, jeśli pociągniemy ją do tyłu, pojedziemy do tyłu. Teraz IS2100Z. Ma wszystko to, co ma poprzednik. Dodatkowo jest większy, ma mocniejszy silnik, większe koła, ogólnie wszystko tutaj jest większe. Maszyna ta posiada niezależny system amortyzacji na każde koło. Tylne koła mają rozmiar 24 cali, a to samo w sobie robi wrażenie. Traktorek wyposażony jest w 28-konny silnik o pojemności 810 cm3. Dodatkowo został zastosowany tutaj wtrysk paliwa EFI, który pozwoli zredukować zużycie paliwa o 25%. Jakby tego było mało, system OilGuard pozwala nam wydłużyć okres pomiędzy kolejnymi zmianami oleju. Model 400S pozwala rozpędzić się do prędkości 12,8 km, zaś ten model może osiągnąć prędkość 18 km na godzinę. Dlatego też, jak widzicie, za mną jest rama ochronna oraz wyposażony jest w pasy bezwładnościowe. Te pojazdy przeznaczone są do koszenia naprawdę dużych połaci terenu. Polecam tę maszynę wszystkim tym, którzy pracują na trudnym terenie, na przykład mają dużo drzew. Na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać w komentarzu, do czego Wy użylibyście tych maszyn. Do zobaczenia!